B B N, witam, witam, tego typu, subujcie, lajkujcie, tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, B N, tego typu. Yy, słuchajcie, widzowie, muszę tutaj skomentować jedną rzecz, bo mi się bardzo nie podoba, widzowie. Uuu, ło, babek, że ta osoba, ale osoba ze mną była. No. Ciekawe, kto wie, o co chodzi. Czy nie? To ja wam powiem. Tiffany Rai to jest z... A, jak to powiedzieć? Yy, o co Azbesta A F T. O, prosto. Tiffany Rai. Hmm? A skąd się dowiedziałem, co jak? Tutaj. Łobabę mówię, dlatego mam ludzi, widzowie. Ta, Tiffany Rai to jest osoba od strony Azbesta A F T. No i co powiesz, malutka? Tego typu, czy malutka, czy facet. No i co? Nie jestem głupi. Wiem, co robię. Tylko tak jak mówię, no. Podpierdalasz nas totalnie. O. Tak. Y, to dziwka by tak nie robiła jak ty. No. Co? Zatkało kakao tego typu. Taka jest prawda. Dlatego to ja mówię. Tiffany Rai to jest ze strony Azbesta i A F T tego typu. Uważajcie, uważajcie tego typu. Więc!